In nineteen sixty-two, the Soviet Union begins Operation Anadyr.
W sześćdziesiątym drugim roku Związek Radziecki rozpoczyna operację Anadyr.
The plan is to deliver the missiles and a division of mechanized infantry to Cuba via ship, under the guise of sending agricultural assistance.
Plan zakłada dostarczenie na Kubę pocisków i dywizji piechoty zmechanizowanej. Przykrywką jest pomoc rolnicza. Anadyr to nazwa miasta na północy Rosji.
The codename Anadyr, the name of a city in Russia's far north, is chosen to confuse American intelligence.
Ten kryptonim miał zmylić wywiad amerykański.
Even the participants did not know exactly where they were going.
Nawet uczestnicy akcji nie wiedzieli, dokąd płyną.
They were issuing winter gear to people going to Cuba to try to make them believe that they're going into some northern climate.
Dostali zimowe ubrania, jakby mieli się udać na północ.
Only a handful of senior Soviet officers are made aware of what's really happening as eighty-five ships depart from eight Soviet ports.
Tylko garść starszych oficerów wie, co wiezie osiemdziesiąt pięć statków wysłanych z ośmiu radzieckich portów.
The first ship bound for Cuba reaches the island on July tenth, nineteen sixty-two.
Pierwszy z nich dociera do celu dziesiątego lipca sześćdziesiątego drugiego roku.
There's a lot of traffic between the Soviet Union and Cuba.
Między Z S R R i Kubą panuje ożywiony ruch.
They're now trading partners. So that's by itself not unusual.
Kraje są teraz partnerami handlowymi.
To maintain the illusion of providing agricultural aid, Soviet soldiers are dressed to look like farm workers.
Radzieccy żołnierze zostają przebrani za chłopów, a pociski wyglądają jak sprzęt rolniczy.
The missiles themselves are disguised as agricultural equipment.
Amerykanie bezwiednie pomagają przeciwnikowi.
The success of Operation Anadyr is unwittingly aided by the Americans themselves.
Wstrzymują loty zwiadowcze samolotów U dwa nad Kubą akurat wtedy, gdy radzieckie pociski są rozmieszczane.
A pause in U two surveillance flights over Cuba comes just as the Soviet missiles are being set up.
So the United States had been flying regular U two flights over Cuba to monitor developments.
Samoloty U dwa latały nad Kubą regularnie, ale po drugiej stronie świata pojawiły się problemy i Amerykanie postanowili wstrzymać tę operację.
But some U two flights on the other side of the world had had some problems, and the United States had decided it was time to pause U two flights over Cuba.
Dało to Rosjanom czas na realizację projektu.
And this is going to allow time for the Soviets to move farther ahead with their project on the island.
Oleg Penkovsky will help to supplement this photo gap with information he gleans from behind the Iron Curtain.
Oleg Pieńkowski pomoże uzupełnić te braki informacjami wykradzionymi zza żelaznej kurtyny.
Penkovsky was a very prolific spy. He provided thousands of documents, including key blueprints and photos that he'd taken.
Był bardzo skutecznym szpiegiem, dostarczył tysiące dokumentów, w tym schematy i fotografie.
So this intelligence was extremely valuable to the West.
Były to bardzo cenne informacje.
When Greville Wynne is not able to meet with Penkovsky, the information is instead passed on through Operation Distant.
Gdy Pieńkowski nie może się spotkać z Wynnem, realizowana jest operacja Distant.
This involves a secret meeting in a Moscow park with Janet Chisholm, the wife of a British intelligence officer.
Informację odbiera Janet Chisholm, żona oficera brytyjskiego wywiadu.
Penkovsky approaches Chisholm, who pushes her child in a stroller and gives her a small box of candy for the kids.
Pieńkowski podchodzi do kobiety z wózkiem i wręcza jej pudełko słodyczy. W rzeczywistości są to klisze.
The candy is in fact rolls of film or secret documents.
So to anyone watching, it looks like he has just encountered a baby in a park, when really what he's done is pass on intelligence of an extremely classified and important nature.
Mogłoby się wydawać, że spotkał w parku kobietę z dzieckiem, ale tak naprawdę przekazał ściśle tajne dokumenty.